Aryna Sabalenka nie zdobyła trzeciego pucharu Australian Open. W sobotni poranek polskiego czasu Białorusinka przegrała z Jeleną Rybakiną cztery do sześciu, sześć do czterech, cztery do sześciu. To już jej drugi przegrany finał z rzędu w Melbourne. W trakcie pierwszego seta o bolesną diagnozę gry i postawy pierwszej rakiety świata pokusiła się była rosyjska zawodniczka Natalia Wichlancewa. Bez urazy dla Aryny, rozpoczęła. Jeszcze przed startem finału Australian Open w rywalizacji pań bukmacherzy jako faworytkę typowali Arynę Sabalenkę. I trudno się dziwić. Białoruska zawodniczka ma na koncie dwa tytuły przywiezione z Melbourne. Ba, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w meczu o tytuł ograła właśnie Jelenę Rybakinę, z którą przyszło jej się mierzyć w sobotę. Ostatecznie to Kazaszka wyszła zwycięsko ze starcia z obecną liderką rankingu W T A. Pogromczyni Igi Świątek z ćwierćfinału turnieju wygrała sześć do czterech, cztery do sześciu, sześć do czterech w nieco ponad dwie godziny. To jej drugi triumf w Wielkim Szlemie. Niespełna cztery lata temu była najlepsza na Wimbledonie. Aryna Sabalenka ma czego żałować. W zeszłym roku również dotarła do finału zmagań w Australii. Wówczas ograła ją Amerykanka Madison Keys. Tym razem lepsza okazała się Rybakina. Idąc dalej, Białorusinka przegrała trzy z ostatnich czterech finałów Wielkiego Szlema, co osobno odnotowały między innymi rosyjskie media. W pierwszym secie sobotniego pojedynku reprezentantce Kazachstanu wystarczyło tylko jedno przełamanie, i to w pierwszym gemie, aby wygrać sześć do czterech. Dyspozycja fizyczna i mentalna pierwszej rakiety świata w tej partii mogła być zdecydowanie lepsza. Jeszcze przed zakończeniem całego spotkania bierną postawę Sabalenki skomentowała Natalia Wichlancewa. Rosyjska tenisistka, która zakończyła karierę, na kanale Telegram przyznała, że Białorusinka wygląda tak, jakby z miejsca, bez rywalizacji, miała otrzymać trofeum. Miała na myśli nie tylko sobotni mecz, ale wszystkie ostatnie finały wielkoszlemowych zawodów, w których Sabalenka jej zdaniem zbytnio nie docenia przeciwniczek. Bez urazy dla Aryny, ale oglądając jej finały Wielkiego Szlema, mam wrażenie, że od początku jest bardzo emocjonalna i zaskoczona determinacją rywalek. Jakby powinny były już dać jej puchar, napisała. Zobaczmy, jak rozpocznie drugiego seta. Jelena jak dotąd radzi sobie znacznie lepiej we wszystkich aspektach, dodała Wichlancewa. I choć w drugiej odsłonie dwudziestosiedmiolatka wygrała sześć do czterech, w decydującym secie Jelena Rybakina postawiła kropkę nad i i pierwszy raz w karierze odebrała puchar w Melbourne.